Podpisujemy list intencyjny w sprawie przystąpienia do samorządowej koalicji na rzecz przeciwdziałania osteoporozie.
Powinniśmy występować na pewno coraz częściej z różnymi inicjatywami, które dawałyby w szczególności seniorom, bo pewnie w dużej mierze dotyczy to wieku senioralnego, szansę na nie tylko lepsze życie, ale wczesną diagnozę, lepsze rozpoznanie chorób.
Osteoporoza jest <clears throat> schorzeniem dotykającym w Polsce ponad 3 miliony obywateli. Nie jest badana, bardzo niewiele jest poradni osteoporozy w województwie wielkopolskim, gdzie jest 3,5 miliona mieszkańców, są tylko dwie poradnie osteoporozy specjalistyczne i obydwie w Poznaniu i obok Poznania. Jest o co walczyć, ponieważ pilscy seniorzy i seniorzy północnej Wielkopolscy pozbawieni są tej specjalistyki, a dowiadują się o chorobie najczęściej już w momencie, kiedy następuje złamanie. Oczywiście to kolejna inicjatywa, w której zamierzamy działać nie tylko w zakresie osteoporozy, ale również i geriatrii, i innych dziedzin, które seniorów bardzo interesują.
Działania nawet takie nieobowiązkowe, jakie prowadzimy, bo to gmina wprost niekoniecznie musi albo czy powinna się tym zajmować, wydają się dobre z tego względu, że jesteśmy na tyle silnym partnerem w rozmowach, w negocjacjach dla różnych środowisk, tych, które są dzisiaj tutaj reprezentowane, dla różnych organizacji senioralnych, pozarządowych, które dostają w samorządzie dużego miasta silnego partnera do rozmów na przykład z Narodowym Funduszem Zdrowia. I mamy pierwsze takie dobre doświadczenie, bo przychylność NFZ-u w tym zakresie już zaczęła się pojawiać. Jest chęć, by w północnej Wielkopolsce taka poradnia związana z osteoporozą się pojawiła. Mamy ku temu dobrych partnerów tutaj, którzy również pokazywali się wcześniej, czyli były prowadzone już badania takie pierwsze przesiewowe na terenie miasta. Mamy partnera w postaci Fundacji Wygrajmy Zdrowie. Mówiąc o tym, myślę, że też będziemy powodować, że wiele osób uświadomi sobie potrzebę najpierw zbadania się. To jest szansa na to, żebyśmy Po prostu na tyle wcześnie rozpoznali swoje dolegliwości, choroby, by można było podejmować racjonalne decyzje związane na przykład z procesami leczenia. I do tego dzisiaj zobowiązujemy się, zawiązując taką koalicję.
Ten program, który jest obecnie realizowany, jest jednym z bardziej efektywnych, bardziej skutecznych, a problem jest bardzo duży, dlatego że musimy sobie uświadomić, że w Polsce 3 miliony osób w wieku starszym żyje właśnie nie wiedząc o tym, że ten cichy zabójca kości, jak mówi się o osteoporozie, właśnie ich dotyczy. Tylko 200 tysięcy jest leczonych. Staramy się tą działalnością wspierającą jako organizacja pozarządowa działać na rzecz wypełniania tych białych plam, które niestety w Polsce funkcjonują.
Problem jest tak gigantyczny, że musimy jednoczyć siły. Każdy na innym etapie, każdy w innym zakresie, ale tylko wspólnie możemy doprowadzić do tego, żeby był istotny, widoczny postęp.
Najtrudniej jest, że tak powiem w cudzysłowie, zmusić seniora do tego, żeby jednak udał się gdzieś po tą diagnozę, bo to jest początek wszystkiego.
Bardzo mi zależy na tym, żeby nasi seniorzy, nasi mieszkańcy naszej północnej Wielkopolski mieli ten akces do po pierwsze działań profilaktycznych, czyli badań przesiewowych pod kątem właśnie przeciwdziałania osteoporozy, dlatego że wszystko, co następuje potem, jakby mamy zabezpieczone, jest leczenie, które jest dostępne. O to też organizacje pozarządowe, pacjenckie bardzo mocno wspierały różnego rodzaju ekspertów, gremia, ale także Ministerstwo Zdrowia. Dzisiaj też wiemy, że jest przychylność Wojewódzkiego Narodowego Funduszu Zdrowia, co też jest bardzo ważną informacją, bo właśnie w takiej kooperacji, koalicji, współpracy możemy dla naszych mieszkańców zrobić jak najwięcej.